Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku z ja, czyli Amber, a dzisiaj zagram sobie w Minecrafta po raz kolejny. I otóż to tak, jest dzisiaj kolejny odcinek z Minecraft Darkness. Otóż to, jak pamiętacie, jest to seria, w której no, nie możemy się za daleko oddalać, bo tam jest już totalnie ciemno i nie da się grać. I w dzisiejszym odcinku chciałbym wam się pochwalić, bo jak widzicie, zrobiłem sobie żelazną zbroję. I to nie jest wszystko, czym mam się pochwalić. Mówiłem, że będzie tutaj baza trochę bardziej dokończona. Otóż to nie dałem rady tego zrobić, bo robiłem coś innego. I ja wam zaraz pokażę, co robiłem. Tylko myślę, że sobie tam szybko skoczymy na dół. Bum. No nawet mi się skoczyć nie udało, nie no, pokczam. I wy już pewno chwilę temu zauważyliście, ale dobra, tam zaraz wam jeszcze raz pokażę. Wezmę sobie moje rzeczy tutaj. Dobra, już mam tutaj rzeczy. Weźmy sobie, załóżmy, nie mam jeszcze zbroi całej. Dobra, gdzie tu może być moja zbroja? Bo zbroja tam na drzewie zginąłem, więc na drzewie powinno być. Tak, jest to max nawet. 12 level, czy tam 13 chyba miałem, dobra. No, trudno się mówi. Gdzie ta zbroja jest? Tu jest zbroja, dobra. Kill off, dobra, załóżmy sobie to szybko. 1, 2. Ja sobie wam chciałem pokazać, o dobra, to mi już tu urosło, to też sobie wezmę, więc za sekund wam pokażę, co tutaj sobie zrobiłem. Dobra, odsadzimy sobie to, za chwilę wam pokażę, tylko sobie tutaj odniosę te rzeczy, bo tutaj nie ma sobie to trzymać w ekwipunku. I otóż to zrobiłem portal do Netheru. I ja jeszcze nie wiem, jak na tym świecie może totalnie dziwnie działać portal. Za chwilę się dowiecie dlaczego. I tak w ostatnim odcinku wam zacenzurowałem, na jakiej wersji gram. I otóż to dzisiaj wam pokażę. Gram na wersji 20W14 Infinity. No więc dlatego portal może trochę dziwnie działać, ale wam tutaj pokażę w ogóle moją jaskinię, gdzie tutaj kopałem, bo z lawą było tak ciężko, że skraftowałem sobie 10 wiaderek i musiałem po jednej lawie zbierać, bo nie mogłem totalnie znaleźć jeziorka, musiałem po jednej lawie szukać sobie w cave'ie, ale tam ciemno jest, tutaj sobie chodźmy szybko. Więc jak tu mamy wejść, idziemy sobie tutaj do jaskini. Tutaj zapomniałem wagonika dać, ale jeszcze będzie. Tutaj mamy takie szybko zjazd po wagoniku i tak, tutaj mam całą jaskinię. Dobra, tutaj mam wejście, właśnie tutaj w ogóle powinienem to skopać sobie. To miało być tutaj. O, teraz pokczam. Dobra, tutaj będą jeszcze takie tory, co wiecie, do góry prowadzą, że będą przyspieszać. Tutaj mamy tak, mam ten, tam, tutaj do góry sobie oczywiście wracamy. I tak, tam mam kanion i spawner, czyli do spawnera można też tędy dojść, ale dobra, ja wam chcę pokazać najpierw kanion. Szybko sobie tutaj wszystko pooznaczałem, żebym się nie pogubił. I tak, lecimy sobie szybko do kanionu, bo kanionu jeszcze nie widzieliście totalnie, więc chodźmy sobie tędy. Tutaj jest gdzieś kanion, w tą stronę, otóż to. I zobaczcie, tutaj kanion znalazłem, nie wiem, jakim cudem mi się w ogóle to udało znaleźć. Przekopywałem się i takie pumpa, tu nagle kanion. Tutaj trochę właśnie lawy było, tam chyba z 3 razy znalazłem lawę tutaj. Tutaj mam w ogóle irona czy złoto? Irona chyba. No dobra, nie będę zbierał. W ogóle w teksturpaku dodałem sobie ten obramówkę taką do irona, bo w węglu było, to czemu dalej nie dodawać. No i tu mam taki kanion, właśnie ja chciałem go pokazać. My sobie już za sekundę tutaj wejdziemy do Netheru, tylko tam wrócę. Ale jeszcze wam chcę pokazać ten spawner. No więc za chwilę wam pokażę spawner, pójdziemy sobie do spawnera. Wy już za chwilkę zobaczycie spawner i my się już tam chyba widzimy. Więc mamy tam do przodu spawner. Tutaj idziemy sobie. To jest w ogóle strasznie ciemno tutaj jakby coś. W ogóle tutaj wygląda, zobaczcie, patrzcie na to. Idę se tędy, no nie? To wygląda, jakby był zakręt. A tak naprawdę tutaj też jest jeszcze przejście. Ja tu nie idę, bo to jest za ciemno totalnie. Więc tak, tu jesteśmy już na rogu mapy totalnie, więc tam się już nie opłaca w ogóle kopać nigdzie czy coś.
I tutaj mamy, otóż tutaj. Jest on dokładnie w tą stronę, spawner pająków. Mamy do tutaj, o, tu za rogiem jest. Tego sobie oświetliłem trochę. Tutaj w ogóle znalazłem też wagonik z diamentami, więc no myślę, że pokczam. Kurde, pajęczyna się wziąłem. No ta woda mnie denerwuje, dobra, weźmy sobie ją zamurujmy. I tak, dobra, wracamy sobie szybko. O tam, w tamtą stronę, otóż to. Wracamy sobie szybko do naszej chatki i za chwilę wejdziemy sobie do Netheru. Tutaj choćby, powrót. Bo totalnie nie wiem, co się jeszcze tam stanie, więc pierwszy raz wchodzę i ja już nie mogę się doczekać aż nagram ten odcinek, żeby wejść do tego Netheru. Po już 5 minut odcinka, czy was pewno kurczę, nie, bo ja się teraz zgubię. Tamtą stronę wracamy, dobra. Dobra, my sobie tutaj szybko już idziemy sobie po torach tutaj, gdzie wagonik powinien być, ale wagonika zapomniałem dać do skrzynki, oczywiście, nie no, jestem kozak, więc idziemy sobie szybko i tutaj otóż to za rogiem zaraz już mamy Nether, więc zaraz sobie tam wejdziemy. Ja was oczywiście zachęcam do łapki w górę i subskrypcji, zanim jeszcze tam przeszliśmy. I oczywiście napiszcie w komentarzu teraz szybko, co się stanie, jak wejdę do portalu. Co się może stać, no jak myślicie? Ja sobie na wszelki wypadek wziął zapalniczkę, dobra. Gdzie mam tę książkę, jakby coś się zepsuło, czy coś, ale dobra, uwaga, wchodzimy do Netheru. Chwila prawdy. Nie wiem totalnie, co się stanie. Uwaga, i jesteśmy w normalnym świecie. PogChamp. Ej, tego to ja byś sobie można było się spodziewać po tym zapisie. Patrzcie, jesteśmy na świecie bez tego czarnego dookoła. Wiecie, co oznacza? Możemy sobie surowce tutaj zbierać i wracać sobie tam budować naszą chatkę, dobra. Ale ja bym chciał się dostać do Netheru, więc no dobra, na jakich my kordach jesteśmy? 130 na 140 na 60. I tak, ja tutaj specjalnie na jaką bazę mogę sobie w tym świecie poszukać ten bloków na tą, wiecie, z Among Us, z Skelda. Dobra, chodźmy sobie ten tutaj szybko. Moglibyśmy tutaj sobie wrócić, więc wracamy sobie. Oby nas tepło tam, gdzie byliśmy, bo wiecie, tepnąć można dosłownie wszędzie. Uwaga. O nie, no chyba se żarty robisz. Dobra, z tego co pamiętam, było to gdzieś na kordach mniej więcej 0. Płynę w wodzie właśnie, dobra, czekajcie, tu jest rzeka. Ej, nie, najgorzej, czekajcie. Tamtą stronę jest nasz ten. Ej, nie, najgorzej będzie, że będzie trzeba za każdym razem tutaj sobie dochodzić. Ej, nie, tu jest totalnie ciemno, tu się nic nie da zrobić. Ej, dobra, coś tam widać. Kordy, o, widzę, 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 widzę. A nie, czekajcie. Ej, co jest woda? Tu jest jakaś woda, no serio. Czekajcie, Dobra, dobrze, wziąłem wiaderko. My sobie lecimy tutaj. Dobra, jesteśmy. Ej, nie, dobra, to będzie najgorzej tutaj wrócić właśnie. A zwłaszcza jak będzie noc, to już totalnie. Dobra, ale na kordach w stronę 0 jest, będę pamiętać, że w stronę 0 jest, to łatwo akurat zapamiętać. Ale w stronę 0 mamy tutaj nasz świat. Dobra, to jest nasz świat dosłownie ten, co byliśmy. Więc dobra, da się tutaj łatwo wrócić. No najgorzej, że spawn nasz w ciemności i wiecie, co jeszcze można zrobić? Mogę zrobić drugi portal, który prowadzi do jakiegoś innego świata, ale to zrobię chyba w normalnym świecie, bo tutaj to trochę takie niebezpiecznie. Ja bym chciał do Netheru dojść. Netheru było najlepiej. Dobra, my sobie chodźmy teraz szybko po lawę i zróbmy dodatkowy portal. No ta 11, 12 nawet wiaderek. Wody nie mam w ogóle, by the way. Gdzie jest woda? Czyżbym ją wylał? Nie wiem totalnie, gdzie jest moja woda, ale chodźmy sobie po wodę i po tą lawę.
Co najpierw lawę sobie weźmiemy, wodę, nie ma problemu. Jest otóż to lawa, ja wam pokażę gdzie, bo jeszcze wam nie pokazywałem tego jednego miejsca. Gdy zapomniałem. O, czekajcie, tylko sobie tutaj zbierzemy to. On sobie tak na żółto tutaj pod teksturę pakowałem, żeby łatwo było, ja to w ogóle nie ogarniam czasami. Ścinam te, które nie urosły jeszcze, no nie no, pokczam po prostu. Leci sobie, trochę mi telefon zaczął gasnąć, ale okej. Szkoda, że tutaj nie działają ten moby w tym tekstur paku, to wam jeszcze pokazał fajnie. Teraz właśnie owce zacząłem robić, jeszcze nie wiecie jak wygląda moby w tekstur paku, ale okej. Znowu tego wagonika nie wziąłem. Lecimy sobie szybko w dół, sobie schowam gdzieś tutaj, dobra, lecimy sobie tam i weźmy sobie tak w tą stronę jeszcze nie szliśmy. Tam wiecie, tam jest spawner, tam jest kanion, a tutaj mamy tak jakby cave taki. Tutaj najpierw zacząłem sobie w tą stronę kopać, tutaj trochę se kopałem, tutaj się zakręciłem, bo tu się zaczęło ciemno robić. Tutaj sobie biegłem w tą stronę i tutaj sobie skręcił, znaczy tutaj najpierw sobie biegłem do przodu i tutaj schodki zrobiłem tam, żeby mieć szybciej wejście. Tutaj sobie biegłem dalej i tam na końcu totalnie nic nie ma dalej. Jakieś tam złoto, redstone poznajdywałem. I tutaj sobie wróciłem sobie, chciałem tutaj skopać się w dół na kordy 0, na mniej więcej na kordy 0, bo na niższych kordach jest lawa i otóż to znalazłem sobie tutaj lawę, tak jak widać. No i mamy tutaj 5, 4, 3, 2, dobra, tyle wystarczy. O, jakbym coś zepsuł na wszelki wypadek. Dobra, tyle wiadra lawy wystarczy. No i dobra, teraz można sobie wrócić i za chwilkę zrobimy sobie drugi portal do Netheru. Otóż to już za dosłownie chwilę zrobię sobie, tylko wrócimy sobie na górę. Zrobię portal kolejny i mamy tutaj właśnie po to książkę, bo jako że na tym snapshocie są takie rzeczy, że wrzucę książkę do portalu i tepnie mnie w losowy świat. Oby to nie był zmarnowany portal, bo jak nie to mam jeszcze jedną książkę, tylko muszę skraftować taką, żeby można było w niej pisać, więc lecimy sobie szybko. Mamy tutaj otóż to wyjście, sobie już tu zaraz wejdziemy do portalu. Jak widzicie, tam już jeszcze nie widać, ale dobra, przesadzam trochę, za chwilę dojdziemy, to będzie widać. Ale w ogóle ja dalej na pokojowym gram, nie wiem czemu. Jakoś tak chyba przyzwyczaiłem się do tego pokojowego. Nie, dobra, nic nie zepsułem. Żeby tutaj nawet nie zginąć czy coś, to sobie tutaj pochowajmy rzeczy. Ej, wiecie co, weźmy sobie te atramenty, bo to się przyda może, jak będziemy chcieli nowe książki zrobić. A więc my sobie tu już wchodzimy i za chwilkę się je widzimy. My jesteśmy już tutaj. I wiecie co, no, na pewno, że mogliśmy jeszcze zrobić tabliczki, ponazywać te portale. Okej, my sobie tutaj szybko pościnaliśmy. Tutaj myślę, że to sobie zetniemy. Więc sobie zaraz zrobimy drugi portal. Otóż to już sobie robimy drugi portal, idziemy tutaj. I dobra, myślę, że to może być chyba razem od dwóch portali, więc trochę zaoszczędzimy z tym. Nie wziąłem wody, dobra, to szybko tutaj sobie weźmy wodę. Lawa, lawa, woda. Okej. Tutaj weźmy sobie dirta, żeby nie marnować. Tutaj weźmy sobie więcej lawy. Dirt, lawa, woda. Ja robię w ten sposób, bo po co tutaj się śpieszyć, wolę na wolno zrobić. Deseczki sobie przeróbmy. Dobra, teraz tak, bo to jest taki pełny portal. No my chyba też zrobilibyśmy, albo na razie nie będę robić pełnego, bo nie wiadomo jak tam mi starczy. Lawa, woda. To oczywiście sobie stawiamy znowu lawę, zalewamy wodą.
Już tak raz miałem. Jesteś totalnie zdziwiony. No chyba se jaja robisz ze mnie. No chyba se jaja Minecraft robisz. Dobra, przynajmniej się udało. Ja w ogóle zrobiłem ten portal. Mam dziś zdjęcie, ja mam teraz zdjęcie wkleję, ale zrobiłem portal zamiast o dziurze 3 na 2, to 2 na 2 zrobiłem i to, no, zepsułem cały portal totalnie. Weźmy sobie więcej tej lawy tutaj. Weź sobie deski i chodźmy sobie tutaj do góry. Otóż to, jak widzicie, o, stawiam to, dobra, weź sobie szybko tutaj to. Teraz tak, to, dobra. I pokczam, dobra, portal zrobiony i to jeszcze pełny, jak widać, więc no myślę, że spoko. I teraz za szybko musimy sobie wrócić po zapalniczkę, najgorzej, kurde. Myślę, że sobie sadzonki postawimy przy okazji. Tutaj sobie weźmy, dajmy jeszcze deski. Okej, dobra. Wrócimy, odłożymy sobie rzeczy i weźmiemy zapalniczkę i zaraz się już widzimy. Ej, strasznie było ciężko, jak jest noc, musimy tylko w dzień wchodzić tutaj. W ogóle ja mam teraz 12 dzień, jak tu możecie zauważyć. Więc no trochę zajęło mi zbieranie tego, jakieś 2 godziny chyba zbierałem tutaj, żeby ten portal zrobić. Nawet nie wiem, czy nie więcej. Ostatnio jakiś chyba czwarty dzień był bodajże, czy jakoś tak. Nie, możecie sprawdzić, sam napisać mi w komentarzu. Ale sobie sprawdzę później. Dobra, weź sobie szybko tą zapalniczkę, bo tego nam brakuje. Otóż, dobra, weź sobie tylko to, resztę odłóżmy tutaj. Po co ma nam to zaśmiecać? W ogóle nie wiem, po co wszedłem do łóżka, bez sensu totalnie. Przez przypadek kliknąłem. Dobra, wodę wezmę, bo może w tamtym wymiarze nas coś do lawy tepnąć czy coś. Dobra, weźmy sobie flinta i lecimy. Otóż to za chwilkę będziemy już tam, więc dobra, lecimy sobie tutaj, szybko wracamy. Dobra, mam nadzieję. Chyba że zostawić ten portal taki normalny. Dobra, na razie weźmy, sprawdźmy, czy forteca będzie. Jak będzie forteca, to pokczam. Jak nie, to myślę, że zmienimy sobie ten portal. Otóż to. No chyba se żarty robisz. No chyba ci coś pogrzało. Serio, forteca na sam start, na same wejście do Netheru forteca. No chyba to takich rzeczy to jeszcze nie widziałem. Jaka jest na to szansa w tym 1.16? Zerowa. Dobra, lećmy sobie szybko, myślę, że sobie blazy porobimy jeszcze. Żelaza brakuje mi tylko. Dobra, weźmy sobie blazem porobmy i myślę, że zmienimy ten portal. Mogłem się jeszcze wytradować za złoto tutaj trochę. Mielibyśmy szybki end przynajmniej. Dobra, więc szybko sobie tutaj wracamy. I to był jakiś bóg, bo skoczyłem i nie straciłem HP w ogóle. Może to zbroja mnie ochroniła, ale ta zbroja w ogóle się nie psuje. Dobra. Więc dobra, stworzę szybko skrzynkę, żeby schować rzeczy. I za chwilę sobie tutaj wrócimy. I teraz tak, tworzyć jakiś losowy świat, czy wpisywać? Ja bym stawiał na losowe, ale może chyba jednak wpiszę. Dobra, potem sobie pochowajmy. To zostawmy. Tutaj sobie to włóżmy. Okej. Zbroję też odłożę na wszelki wypadek, jakbym miał coś stracić. Dobra, uwaga, wpisujemy. Co tutaj wpisać? Nie wiem.
Subujcie Ambersky. Ble, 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 ble. Dobra. Myślę, że PogChamp. Uwaga, jaki kolor? Żółty. No ta sadzonka mnie tutaj denerwuje totalnie. No nie mogę jej sięgnąć. Ale mamy żółty portal i tak jakby, no, <laughs> żółty. Okej, boję się trochę. Boję się, co tam może być. Ja w ogóle nagrywam to, czekajcie. Nagrywa się, dobra. Okej. No chyba se żarty robisz. O, idziemy, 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 idziemy. Idziemy po kilof. Ej ludzie, nie, takiego szczęścia to ja chyba nigdy nie miałem. Czekaj, ja w ogóle ze złego portalu wyszłem, by the way. Okej, czekajcie. Ej, nie. Co tam się stanęło? Patrzcie, ile tu złota jest. Ej, dobra, to jest najszczęśliwszy świat, jaki widziałem. 13 dzień mamy. Dobra, ej, PogChamp. To widzowie, mamy tu już farmę złota nieskończoną. A ja myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku. Tam myślę, że sobie zrobimy kolejny portal i poszukamy sobie fortecy. Myślę, że tu jeszcze trochę rozjedziemy się, ale tutaj chyba nic nie ma. O, dobra. Kolorki w ogóle nieba zmieniają, jak sobie biegam. Wow, ej, bo to szybko tak dzień. Jakie wielkie słońce. Jak to szybko dni lecą. Ale jeżeli mamy dalej 13, mam tutaj też sporo drewna. To jeszcze tego, to pog będzie zbieranie drewna tutaj. Ej, mamy najlepszą farmę drewna, tylko że nie automatyczną, ale mamy i złota, ale złota to już tak szok, że ej, TNT to by się przydało. TNT mamy tyle tego wszystkiego, że szok. Dobra, więc ja myślę, że odcinek wam się spodobał. My sobie kończymy otóż to w takim dziwnym świecie. Ja pomysł totalnie na miniaturkę, nie wiem, znalazłem nieskończone źródło złota. O dobra, to jest kozacki pomysł na miniaturkę. A ja myślę, że wam się odcinek spodobał. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, łapki w górę. A więc to na tyle. Cześć!